Cześć, witam na kanale Rogue Protocol w kolejnym odcinku The Division Lore. Tym razem omówimy sobie Faye Lau. Po części Chinka, po części Amerykanka w drugim pokoleniu. Faye była zaledwie nastolatką, kiedy jej rodzice zginęli w wypadku samochodowym. Po tragedii musiała zaopiekować się swoją młodszą siostrą Heather. Nowe obowiązki wymusiły na niej szybkie wejście w dorosłe życie. Skupiła się wyłącznie na swojej edukacji i karierze, aby zapewnić sobie oraz siostrze godne życie. Nie szukała bliskości czy przyjaźni. Miała chłodne podejście do nowo poznanych ludzi, czym nie budziła niczyjej sympatii. W koledżu wzięła udział w treningu rezerwowych sił Korpusu Oficerskiego. Tam została dostrzeżona przez wojskowe szychy, co otworzyło jej drzwi do pracy w wywiadzie, a później w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. Nagłe pojawienie się wirusa na ulicach Nowego Jorku wywołało u niej zaskakującą zmianę. Widziała tragedię ludzi, śmierć i rozpacz. To sprawiło, że nagle poczuła się bardzo przywiązana do mieszkańców Manhattanu. Nikt nie powinien kwestionować patriotyzmu i oddania sprawie Faye Lau. Współpracownicy oceniają ją jako silną, zimną, niezależną i pewną siebie kobietę. Mało kto wie, że pod tym obrazem skrywa się dziewczyna obdarzona ogromnym poczuciem humoru, która w wolnym czasie uwielbia szydełkować i oglądać romansidła w telewizji. Jest jedną z uśpionych agentów Strategic Homeland Division. Została aktywowana w ramach drugiej fali na krótko po tragicznych wydarzeniach z Czarnego Piątku. Po śmierci swojego dowódcy na Brooklynie zarządza nie tylko działaniami wszystkich agentów w Nowym Jorku, ale przydziela również zadania jednostkom JTF. Roy Benitez, który dowodzi Joint Task Force, traktuje Faye Lau jako zło konieczne, ale wykonuje wszelkie przydzielone przez nią rozkazy. Wie, że tylko z jej pomocą zdoła powstrzymać chaos w mieście. Ciąg dalszej historii poznacie już w grze. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej informacji o bohaterach i wydarzeniach z gry, zapraszam na mój kanał.